Zacznę w najgorszy z możliwych sposobów, od truizmu. Świat się zmienia. Przeszliśmy długą drogę od tego do tego, czy jak kto woli, od tego do tego. Świat już nie jest taki prosty jak kiedyś. Dzięki internetowi jesteśmy globalną wioską. Dostęp do informacji jest na wyciągnięcie ręki. W jednej sekundzie możemy mieć dostęp do tego, czy tego, albo tego. Większość z nas wybierze jednak to albo to. A ponieważ zmienia się wszystko, co nas otacza, zmieniają się również finanse. I to szybciej niż kiedykolwiek w historii. Głównie za sprawą globalnej wioski. Cykle koniunkturalne, górki i dołki przychodzą i odchodzą znacznie częściej niż kilkadziesiąt lat temu. Coraz trudniej jest też przewidywać, kiedy przyjdzie hossa albo bessa. Wszystko wpływa na wszystko. Efekt motyla w pełnej krasie. Obecne czasy też nie są stabilne. Kolejny truizm. Najpierw pandemia, teraz Ukraina, a inflacja sięga 15%. Drastycznie rosną też raty kredytowe. Czy w takich czasach można w ogóle myśleć o oszczędzaniu? Ostatnio w telewizji usłyszałem, że Polacy zamiast skupić się na oszczędzaniu, to wolą wydawać. No bo skoro złotówka traci na wartości i jej wartość względem euro czy też dolara sypie się szybciej niż choinka po Trzech Królach, no to czyż nie lepiej wydać te złotówki, póki jeszcze są cokolwiek warte? A teraz trudne słowo. Prokrastynacja. Prokrastynacja. A co to w ogóle jest? Jakaś profesjonalna kastracja? Choć może mało kto zna to słowo, to zapewniam Was, że większość z nas ma z nią do czynienia na co dzień. To nic innego jak skłonność do przekładania czy też odwlekania czegoś na później. Typu, miałem posprzątać mieszkanie, nie, przecież nic się nie stanie, jak zrobię to jutro. Teraz pooglądam sobie kotki. Prokrastynacja to efekt rywalizacji między układem limbicznym a korą przedczołową. To ciągła walka między koncentracją, zarządzaniem sobą, a chęcią natychmiastowej gratyfikacji. Badania dowiodły, że częściej odkładanie w czasie ulegają młodzi ludzie. Osobiście mam wrażenie, że obecne pokolenie szczególnie jest podatne na efekt natychmiastowej gratyfikacji. No bo po co czekać? Ja chcę tu i teraz. Dom, samochód, wakacje za granicą. Według badań z ubiegłego roku 44% Polaków nie ma żadnych oszczędności. Dobrze, że chociaż pozostałe 56% rozumie potrzebę oszczędzania. Jednakże, jak pokazuje też to samo badanie, większość trzyma wolne środki w banku, w dodatku, uwaga, uwaga, na koncie bieżącym. Co ciekawe, aż co czwarty Polak przechowuje pieniądze w domu. Zastanawiałem się, co jest, poza wspomnianą skłonnością do natychmiastowej gratyfikacji, przyczyną tego, że nie oszczędzamy. Dlatego, jeśli mamy już jakiekolwiek zaskórniaki, to inwestujemy je w sposób rozsądny, tylko trzymamy je na roże.
Przyczyny zapewne są różne, ale jestem pewien, że jedną z nich jest niski, wręcz drastycznie niski poziom edukacji w zakresie ekonomii i zarządzania finansami. No, powiedzmy sobie szczerze, szkoły nie uczą, jak dbać o domowy budżet, co to są stopy procentowe czy też inflacja. Sposób nauczania, jak i program edukacyjny nic się nie zmieniło od czasów PRL-u. No, może jest więcej religii. Rządzącym nie zależy, aby w szkołach uczyć młodzież, jak prowadzić biznes i jak zarabiać pieniądze. Nie mają w tym żadnego interesu. Przecież im młody człowiek mniej wyedukowany, tym łatwiej nim manipulować. Taka jest moja opinia i nie wszyscy musicie się z nią zgadzać. Chcę tylko powiedzieć, że ten vlog nie jest dla każdego i pewnie mało kto obejrzy go do końca. Nie kieruję go zresztą do ludzi ślepo wierzących w to, co mówią im inni. Mam nadzieję, iż ci, co mnie wysłuchają, i liczę na to bardzo, bardzo mocno, mają świadomość otaczającego świata oraz płynącej z mass mediów propagandy. Nie wierzcie ślepo w to, co wam mówią. Do your own research. Nie tylko w świecie finansów, chociaż tam przede wszystkim. W końcu to wasze ciężko zarobione pieniądze. Ja tu jestem tylko po to, aby wskazać wam, jakie są możliwości zarabiania, co w tym temacie oferuje rynek krypto i pokazać, w co sam inwestuję. Ale każdy z was musi rozstrzygnąć, co jest dla niego dobre i zadać sobie podstawowe pytanie, jaki poziom ryzyka akceptuję. W moich materiałach będę pokazywał różne metody inwestowania na rynku kryptowalut. Ten rynek, mimo iż ma już swoje lata, nadal jest w fazie dynamicznego rozwoju. Ma to swoje plusy, jak i minusy. Z jednej strony jest w stanie zaoferować wysokie stopy zwrotu z inwestycji, z drugiej jednak ma nadal wysoki próg wejścia, co może zniechęcać potencjalnych inwestorów. Dodatkowo ostatnie spadki na Bitcoinie, czy też niejasna sprawa kryptowaluty Luna mogą spowodować niechęć do wejścia na ten rynek. Dlatego jeszcze raz powtórzę. Przed jakąkolwiek inwestycją zrób własne badanie. Nie wierz ślepo we wszystko i bądź sceptyczny. Ja będę jednak starał się przekonać Ciebie do wejścia na ten rynek. Oczywiście z głową. Wskażę, jakie produkty są na nim dostępne, które inwestycje są bezpieczne, a które bardziej ryzykowne. Stara zasada głosi: nie inwestuj w coś, czego nie rozumiesz. Dlatego postaram się pokazać, czym jest rynek kryptowalut i jakie oferuje sposoby zarabiania. Zacznę od tych najprostszych, najbardziej intuicyjnych, a przy tym najbezpieczniejszych metod, aby w kolejnych częściach łatwiej było zrozumieć bardziej złożone produkty. I pamiętaj, nie rzucaj się na głęboką wodę. Zacznij od małych kwot. Sprawdź, czy sposób zarabiania jest dla Ciebie odpowiedni. Wszystko z głową. Jeśli będziesz się tego trzymać, jestem pewien, że razem z moją pomocą z czasem osiągniesz przyzwoity profit, a być może nawet tak zwaną niezależność finansową, czyli taki poziom dochodu, który spowoduje, iż nie będziesz zależny od swojego pracodawcy. Z całego serca Wam tego życzę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!